O.
Wioska jest z całej gminy taka, która się może poszczycić tymi czynami.
To moja babunia.
Droga, później światło, woda, teraz przymiarka do gazu i chyba w przyszłym roku będzie.
Ale to jest z dwudziestu lat przed albo dwie... O kurwa.
Tak. I ponadto budowa szkoły, no bo tym przede wszystkim muszę ja pochwalić się, to też jedna trzecia wartości tej szkoły to
No nic, prze- przeżyjemy. A potem jest dziadek, instant. No bo ona... Ona była dyrektorką generalnie i mi się wydaje, że to były wywiady jakieś z nauczycielami czy coś takiego. O, tak, albo takimi, wiecie. Kicz, kurwa, człowieku, ty widzisz to?
i
Są złote zęby. Albo kurwa jakieś srebrne.
tylko właśnie
Pa, pa. Jak to błyszczy. Albo jakieś wstawki takie. No może nie złote, no ale rozumiecie, tak się kiedyś...
chcieli mieć u siebie.
Tu dziadek.
Na górkę, popatrzyłem po wiosce, o to myślę, tu jest wieś dechami zabita, dziura po prostu.
<laughs>
Myślę, gdzie oni mi to skierowali? Popatrzyłem tam, taki dom jeszcze, co uraka jest biały, aha, tam jest szkoła.
No byłem, byłem, ale już niestety tego dziadka już nie ma. Nie ma wśród nas, byłem u znicza.
Spotykam dzieci, idę, taka piaszczysta droga.
Pierdolnąć.